Dzisiaj zrobię prezentację tego parowozu. To jest B R osiemdziesiąt zero dwadzieścia sześć. Jest to zabawka praktycznie, która była nakręcana na kluczyk. Ja to zrobiłem takie osłony, bo to było bez osłonków. To było bez osłonków. Ja nawet mam zdjęcie zrobione jeszcze, jak to było bez osłonków. Tak wyglądała to, ten parowóz. Nie miał wiązarów w ogóle. Ale za tą cenę to i tak mi się opłacało kupić za grosze. Trzy lokomotywy, dwa wagony za dwadzieścia pięć złotych plus koszta wysyłki. Razem czterdzieści. I powiem tak, to była zabawka nakręcana na kluczyk. Z tej strony tutaj widzimy, ma taki zaczep zabawkowy. Tutaj widzimy, było miejsce na kluczyk. Tylko że ktoś go przerobił na prąd, tak? Tutaj się kluczyk wkładała, tu dałem tą osłonę, żeby tak nie było tej dziury widać. A że nie było wiązarów, to zrobiłem osłony z dwóch stron. I się prezentuje teraz dużo lepiej. Ktoś przerobił na prąd, taki stary, taki, można powiedzieć, silniczek. Zębatki z metalu, wszystko z metalu w środku jest. Silniczek, osłona, zębatki, wszystko z metalowe. Tu widzimy dziurę w dachu, to była taka wajcha, że jak się ją w jedną stronę, kluczyk się nakręciło na tory, wajcha się odbezpietrzyło i ten pociąg jechał, aż się taka sprężynka nie rozwinęła, nie? A ja to mam w wersji na prąd, czyli ktoś pomysłowo zrobił, że już to nie jest na kluczyk, tylko na normalny prąd. Ja sobie przypomniałem, że ja miałem taki spalinowóz i to był, mi się wydaje, B R sto dziesięć albo V sto. Taki czerwony spalinowóz, a to jeszcze jak dzieciakiem byłem. Też był nakręcany na kluczyk, tylko ta wajcha nie była tu do góry, tylko tu na dole. Też były takie tory małe. Jak się nakręciło kluczyk, to to się potem położyło na, pociąg na tory i się wajchę tu odbezpietrzyło. Ja miałem taki spalinowóz, nie? Przypomniałem sobie, miałem trzy takie wagony trójkolorowe węglarki do tego. A tutaj wagony są osobowe Piko. Oczywiście musiałem tam koła poprawić, bo one były wciśnięte. I trafiłem taki składzik, mam parowóz B R osiemdziesiąt zero dwadzieścia sześć. Zabawki na kluczyk przerobiona na prąd na tory. Już przekręcam. I jedziemy. No po prostu jestem w szoku. I mam fajny parowozik. O, na razie wyłączę. Tak sprzęg mam tak właśnie włożony w to oczko. Także to mam tak śrubkę musiałem poluzować, żeby to było tak luźne, żeby się kręciło.
I nawet silnik ma mocny. Stary silnik, zębatki metalowe, wszystko metalowe. Zatrzymaliśmy się na dworcu Murów. Dworzec Murów kolejowy. Z peronami, chociaż <laughs> u nas peronów nie było. Fajny parowóz. Także jestem zadowolony. Jestem zadowolony, że ta zabawka w ogóle jeździ. Tu sobie dałem na bocznicę kolejowe techniczne. Także jestem zadowolony. Happy, happy, happy. No, tak się prezentuje parowóz B R osiemdziesiąt tendrzak zero dwadzieścia sześć z wagonami osobowymi. Czasy P R L-u.